Olkowi jest przykro, że nauczycielka ukarała całą klasę. Przez to jego najlepszy kolega się na niego obraził.
Ale nie ma się czym przejmować.
Ej, patrz, patrz.
Zaraz, bo ja nie mogę portfela namierzyć. Chyba mi go ktoś ukradł. No, ukradł mi ktoś. Nie no, nie widzę.
Ojeju, jak mi przykro.
To ty?
Co ja?
Wstań. Ukradłeś mi portfel, tak?
Chyba pani żartuje.
Jak ty się do mnie zwracasz?
Przecież on tu cały czas ze mną siedział.
No właśnie.
Teraz przesadziłeś, idziemy do pani dyrektor.
Pani jest nienormalna.
Olek jest zdenerwowany, że nauczycielka niesłusznie oskarża go o kradzież. Ma nadzieję, że Maria Borkowska uwierzy w jego niewinność.
Proszę pani, nigdy tego portfela na oczy nie widziałem.
Olek, proszę cię, nie krzycz. Skąd pani wie, że to on?
Jestem pewna. Od wczoraj zachowuje się tak, żeby mnie tylko wyprowadzić z równowagi. Jeszcze ci mało?
Mówię pani, nie ukradłem tego portfela.
Kłamie.
Czy pani widziała, jak on kradnie?
Nie, nie widziałam, ale ja jestem pewna. Proszę natychmiast zadzwonić po jego rodziców.
Chwileczkę.
Tak, to ja mam zostawić tego małego złodzieja. Tak, kto mi odda pieniądze? Dokumenty?
Proszę nie mówić tak do ucznia, skoro nie ma pani pewności, że to on. Obiecuję, że się tym zajmę. Jeśli portfel się nie znajdzie, będę zmuszona zawiadomić policję. Idź proszę teraz na lekcję i zamknij za sobą drzwi. Muszę porozmawiać z panią Kopanowską.
To jeszcze nie koniec.
Proszę pani, nie może pani oskarżać ucznia, skoro pani nie jest pewna, że to on.
Jestem pewna.
Ale nie ma pani dowodów. Może ten portfel po prostu gdzieś się zapodział.
Ja nigdy nie gubię portfela. Jestem pewna, że to ten chłopiec.